Cześć wszystkim, pozdrawiam szukających raju. Tutaj kolega operator kamery się bardzo śmieje ze mnie, no ale trudno. Chciałem wam dzisiaj pokazać, co się nauczyłem na Filipinach. A propos mango. Oczywiście to mango to nie jest to mango, co na Filipinach, no ale mango, no mango. Chciałem was nauczyć szybko, jak obierać mango w fajny sposób, żeby fajnie się wygodnie jadło, bo wiadomo, mango ma wiele takich małych niteczek, które wchodzą między zęby i to jest, no, niefajne. A więc pokażę wam tak. Kładziecie sobie mango na talerzyk, przykładacie nożyk tak przy pestce i sobie jedziecie nożykiem. O kurczę, to mango w porównaniu z tym filipińskim to potrzebne <laughs> siekierki, a nie noża. O kurde. Dobra. I jedziecie wzdłuż pestki sobie obsia. Macie jedną połóweczkę ładnie. Tutaj jest pestka, także jedziecie wzdłuż pestki. Obracacie sobie mango na drugą stronę. Kolega kamerzysta się bardzo stara. Nóż przed chwilą ostrzyłem, także to nie jest kwestia noża. To jest kwestia po prostu tej skóry. Ja nie wiem, czym oni te mango tutaj pryskają. Zaraz się przetnę i będzie czerwone mango zamiast żółte. Dobra. Prawie, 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 dobra. Lecimy sobie wzdłuż pestki jeszcze raz. I mamy drugą połóweczkę ładną. Dobra. To na boku. Teraz wam pokażę tak. Bierzecie sobie mango w ten sposób i sobie kroicie sam miąższ. Sam owoc, żeby skórki nie przeciąć. Tak. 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 Można sobie cieńsze, można sobie grubsze, jak kto woli. Ja wolę cieńsze. Tniecie sobie tak. Tak. Teraz wywracacie sobie mango na drugą stronę. I odcinacie od skórki. Można jeść ze skórki bezpośrednio. Ja zawsze jadłem ze skórki, nie odcinałem. Można sobie o odciąć. Tutaj to jest skóra jak normalnie na, na świni albo na słoniu. Opsia. Zostaje nam skóra idealna do podszycia butów i ładnie obrane mango w kawałeczkach, proszę. O, można sobie nabić takie jedno, o, jak się uda. O, no, zostań tu. O. No, no. Nie współpracuje to ze mną. I sobie.
Ble. Wiecie, jaka jest różnica między mango kupionym na Filipinach a mango kupionym tutaj? To mango nie smakuje jak mango. To nawet nie stało koło mango. To nawet nie wygląda jak mango. Ale w cenie mango. Pozdrawiam was serdecznie. A, jeszcze jedną rzecz. Skórę nie będę butów podszywał. Na razie buty mam jeszcze w całości. A tutaj można zrobić tak. Normalnie na Filipinach to się brało tą skórkę palcami i odrywało w ten sposób. Tutaj jest to deczko niemożliwe ze względu na rodzaj skóry. No. Wiecie co? Żałuję, że kupiłem to mango. A to można normalnie obciąć albo wyssać. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Szczęśliwego alleluja, bo już niedługo. Pa, pa!
To cię.